Jako Zespół Szkół Technicznych zaplanowaliśmy zorganizowanie Dni Otwartych pod hasłem Festiwal Kreatywności. W ciągu 3 dni, czyli 6, 7, 8 kwietnia, w godzinach od 10 do godziny 17, chcemy zaprezentować ósmoklasistom, ich rodzicom, ale też nauczycielom, którzy nas odwiedzają, te kierunki kształcenia, które oferujemy. Zarówno w technikum, na poziomie technikum, jak i branżowej szkoły pierwszego stopnia. Stwierdziliśmy, analizując jakby sytuację rynku pracy, ale też sytuację dotyczącą jakby wyborów dokonywanych przez ósmoklasistów, że no jakby potrzebują oni takich warsztatów, takich sytuacji, w których będą mogli dotknąć ten zawód bezpośrednio.
Zaczniemy może od programisty. Czy jest ktoś, kto byłby zainteresowany?
Przede wszystkim technik informatyk zajmuje się hardwarem, a technik programista się zajmuje softwarem.
Nasze dni otwarte organizujemy jakby w dwóch miejscach. To jest budynek przy ulicy Stołecznej 21, tu gdzie mieści się główna siedziba szkoły, i na ulicy Grunwaldzkiej 18, gdzie mieści się Centrum Kształcenia Zawodowego. Tutaj jakby prezentują się kierunki na Stołecznej kolejarskie, gastronomiczne, ale też wystawiają się nauczyciele angielskiego, nauczyciele matematyki. Natomiast w Centrum Kształcenia Zawodowego numer 6 w Białymstoku przy ulicy Grunwaldzkiej 18, no to już rządzi branża drzewna i tam wszystkich serdecznie zapraszamy na naszą kuchnię polową.
Od dziecka zawsze lubiłem siedzieć przed komputerami i zawsze mnie to jakoś zainteresowało, fascynowało mnie i lubię po prostu programowanie, a szkoła ma bardzo dobre kierunki i oferuje bardzo dobre warunki do tego.
I w ramach projektu Zawodowe Perspektywy Zespołu Szkół Technicznych Kierunek Przyszłość powstał ten właśnie projekt i żeśmy go razem wspólnie uruchomili, zmodernizowali tą kuchnię. Ona przeszła cała, można powiedzieć, była w takim szczątkowym stanie, natomiast później w wyniku tych właśnie działań, które zostały wykonane, przeprowadzone, uzyskała taki wygląd, jak teraz się właśnie prezentuje.
Mamy też tutaj różne układanki, do których jednak też trzeba trochę pokombinować, bo na przykład tutaj mamy kostkę, którą łatwo się rozkłada, ale żeby złożyć, to już trzeba trochę pomyśleć, jak co gdzie włożyć. No, nasze stoisko jest związane z profilem technik programista, bo jednak logiczne myślenie jest potrzebne w tym zawodzie i kreatywność przede wszystkim.